Last time on Total Drama Action, Harold took a big bite of Who Done It in our most mysterious episode yet. After the contestants cracked the code of Chris's mysterious message, they stealthily had to fetch prints and D N A from each other. A party reward on a train quickly turned into a hunt for my
murderer.
When Lindsay was declared the Sherlockiest of them all, Courtney was furious. But it didn't stop Lindsay from inviting Duncan to the movies to make Courtney still more jealous, even if it turned out to be horribly awkward. Will Courtney plot some evil revenge? Is Lindsay going to actually outsmart her? Am I even cooler now that I'm alive again? Find out on this episode of Total Drama Action!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Twoja twarz gdzieś we mnie gra. O, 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 ja i ty razem robimy. Ja i ty tak wolni jak flotyle.
Czy możesz łaskawie zamknąć dziób? I chyba raczej motyle, a nie flotyle. O, wszyscy wiedzą, że wczoraj zabrałaś Duncana do kina, żeby się na mnie zemścić. Wyzwanie kryminalne mamy już za sobą, więc przestań masakrować tę piosenkę.
Ja nie maskarowałam niczego poza swoimi rzęsami, Courtney. Mówiłaś, że co jeszcze zrobiłam?
Ej, może się jakoś dogadamy.
Nie rób z siebie idiotki, Lindsay.
O, tak wolni jak flotyle.
Ona nie udaje, prawda?
Ja i ty to
A! Spędziłem z nią wczoraj trzy godziny, a teraz znowu to! A! Widelec w oku sprawiłby mniejszy ból.
Miło, że do nas dołączyliście. Dzisiejszy gatunek filmowy to... Werble, proszę! Dziękuję, Ringo! Nie próbuj grzać się w blasku mojej sławy! Dzisiejszy gatunek filmowy to... Biografia rock'n'rollowca!
Ale odlot!
Biografia rock'n'rollowca? Normalnie bym się cieszył, ale po wczorajszym wieczorze z Lindsay łeb mi pęka!
Czy biografia to taka wykałaczka? Bo bardzo by mi się teraz przydała. E, popcorn wlazł mi w ząb.
Cicho bądź! Odłóż popcorn! Każda biografia rock'n'rollowca mówi o tym, jak to dzieciak, początkowo skromny, wkracza w na pozór efektowny świat muzyki rockowej. Pokonuje wszelkie trudności, dostaje szansę i odnosi wielki sukces. Jeszcze większy niż ja. Dzieciak zostaje wciągnięty w świat plotek i skandali, o których nie mogę rozmawiać z szesnastolatkami. To świat niebezpiecznych nałogów, ślubów i rozwodów, nocy spędzanych w spelunkach i przedwczesnej śmierci na muszli klozetowej. Proszę, nie próbujcie żadnej z wymienionych rzeczy w domu, bo mnie pozwą. I z mojej twarzy na zawsze zniknie ten fantastyczny uśmiech. Oto kilka rzeczy, które musi umieć każdy idol rocka i o których wolno mi mówić. Przede wszystkim wymiatanie na gitarze. Współpraca z paparazzi i demolka pokoi hotelowych. Tak! Są jakieś pytania?
A dlaczego Owen je mój popcorn?
<laughs> Siemka, ludzie!
Owen?
Owen, miałeś czekać na sygnał, ziom! Co się z tobą dzieje?
E, no, zgłodniałem, a jak jestem głodny, słucham tylko tego, co ma mi do powiedzenia mój brzuszek. Mój brzuszek i ja jesteśmy sobie bliscy. Bylibyśmy bliżej, gdyby nie klatka piersiowa.
Owen! Zmiataj stąd i czekaj na sygnał! Mhm. Chciałbym wam coś zakomunikować. Jestem gospodarzem i mogę robić, co mi się podoba. Postanowiłem więc przywrócić kogoś do programu. Domyślacie się, kogo mam na myśli?
A, czy to... Jak ma na imię ten przystojniak? Tyler?
A, mam tego powyżej uszu!
O, siemka, ludzie! <laughs> Nie mogłem się powstrzymać!
Jej, Owen!
Cześć, Owen!
Cześć, stary!
Fajnie, że jesteś!
Super, Owen! Świetnie!
Halo, jakie świetnie! Owen nie może wrócić od tak! Ja musiałam się procesować, żeby się tu znowu znaleźć. Skontaktuję się z prawnikami.
Nie tylko ty masz prawników. Owen też wniósł sprawę do sądu i wygrał. Szef rozwalił mu szczękę, a potem został niesprawiedliwie wykopany z programu. Chcesz wiedzieć coś jeszcze?
Tak naprawdę nie wytoczyłem procesu. Wróciłem, bo mama wydała pięćdziesiąt kawałków, których nie mamy. Rodzina ma kłopoty finansowe, więc Chris zaproponował mi pięćdziesiąt patyków, żebym wrócił i trochę namieszał. Mm. Nie chcę doprowadzić do niesnasek, bo Lindsay i Beth i Duncan i Harold są moimi przyjaciółmi. O, i Courtney też jest w porządku. Chyba. A.
Dobra, kochani, już czas na pierwszy wielki koncert. Spotkamy się na stadionie za dziesięć minut. Nie nawalcie!
Gdzie jest ten stadion, o którym mówił Chris?
On nas zabije. Jesteśmy strasznie spóźnieni.
Miało być dziesięć minut, a nie dziesięć godzin!
Mieliśmy się spotkać na stadionie, a to jest teatr, w którym wręczasz nam pozłacane Chrisy.
Cicho, bo możesz go nie dostać. Tak lepiej. Żeby zostać legendą rocka, dobrze jest spóźnić się na swój własny koncert. Kto ci pozwolił tu jeść? Miałeś nie wynosić żarcia na zewnątrz. Nie zrewidowałeś go, szefie? W pierwszym wyzwaniu będziecie musieli wymiatać na gitarze.
Tylko że ja nie umiem grać na gitarze. Obsługuję się ją jak magnetofon. Magnetofon umiem włączyć.
Tak, gitara przypomina magnetofon. Tylko że tak jakoś nie za bardzo. Większość z was nie zna liter, a co dopiero mówić o nutach. Więc zagracie na syntezatorze w kształcie gitary. Nutki będą oznaczone kolorowymi światełkami na ekranie. Macie je odtworzyć. Wy będziecie grać, a ja będę was wykluczał. Kiedy tylko usłyszę zły dźwięk...
To znaczy, że będziesz nas raził prądem?
Ja? Miałbym razić was? Jasne, że nie. To gitara będzie was razić prądem. <laughs> Ale spokojnie, przeżyjecie. Choć może już nigdy nie uda się wam wcisnąć klawisza.
I tak nie umiem grać na pianinie.
A telefonujesz czasem?
Kiedyś grałam w dziewczęcej kapeli rockowej. Nazywałyśmy się Psychotyczne Krejzolki. Niestety rozstałyśmy się przed pierwszym koncertem. Widocznie nie można stworzyć kapeli z pięcioma frontmenkami. Bez zespołu.
Jesteście gotowi, żeby dać czadu?
Wszyscy miłośnicy rocka! Pozdrawia was Harold!
Goń się!
I... zaczynamy! Widzicie to, co ja? Harold się zapalił! Ja wcale nie żartuję! Gitara mu się jara!
Wody! Wody! O! Kurczę!
O! Tak! O! A!
Auć! Cóż, dwóch mamy z bani. Jeszcze troje!
Dajcie mi czerwoną! Ta zupełnie nie pasuje mi do sukienki!
O, ta laska nieźle rzeźbi.
Juhu!
Nieźle, Duncan! Zniszczyłeś ją!
Ups, sorki!
Oboje daliście czadu, ale zwycięża
Co?
Duncan!
Zagrałam wszystkie nuty! W dodatku z figurami, na kolanach i przy użyciu zębów.
Tak, to prawda. Ale trochę za bardzo się starałaś, a? Gwiazdy rocka unikają wysiłku. Mają olew. Nie starają się. Widziałaś Duncana?
<laughs> Tak! Grał co dziesiątą nutę, a na koniec roztrzaskał gitarę.
No właśnie!
Patrz i ucz się, laleczko. Może kiedyś będziesz grała rocka tak ostro jak ja. Aaaa!
Czy to było ostro, Lalusiu?
Spotykamy się po przerwie, jak tylko Courtney troszeczkę ochłonie. A Duncan na powrót połączy rocka z rolem. <laughs> Auć! Witam ponownie podczas rock'n'rollowego dnia na planie totalnej porażki. Żeby stać się niezapomnianą gwiazdą rocka, trzeba umieć współpracować z paparazzi. Pierwsza część drugiego wyzwania to tor przeszkód, na którym będą fani, fotografowie, fanki i łowcy autografów. Wystartujecie przy limuzynie, przejdziecie po czerwonym dywanie, miniecie przeszkody i na końcu traficie za kulisy. Zwycięzca będzie jeden, pozostali zostaną ofiarami sławy. Duncan, za wygraną w pierwszym wyzwaniu dostaniesz przepustkę za kulisy, więc zaczniesz w połowie drogi.
Szkoda, że to nie jest prawdziwa przepustka. Co tu jest? Uprawnia do wstępu na siłownię i do spa?
Tak, tylko mi tego nie zgub. Dobra, Courtney, ty zaczynasz. I... akcja! Courtney już ruszyła. Paparazzi. Niezły zwód. Łowca autografów? Podpiszę? Tak! Sprytnie! Uuu, zmasowany atak fotograficzny. Jak sobie poradzi? Courtney uśmiecha się i robi unik. Trudna kombinacja. Macha w kierunku zwariowanej fanki. I po mistrzowsku chwyta torbę. Miodzio!
Cofa łapki od pysznej kanapki. Ostatnia przeszkoda? Bramkarz!
Masz pojęcie, kim jestem?
Powiedziane iście gwiazdorskim tonem! Gratuluję! Świetnie, że złapałaś tę torbę! Mam niespodziankę. Możesz zatrzymać zawartość. To moja autobiografia. Tom pierwszy.
Ach, o rany, co za taniocha! Brakuje tylko torby na pawia z wizerunkiem Chrisa. Fu, ochyda!
Duncan, teraz ty. Pamiętaj, odpuszczasz limuzynę i połowę czerwonego dywanu. I... akcja! Zmasowany atak fotograficzny. Jak zachowa się nasz chłopak? Uuu, okropność! Paparazzi nie miał szans! O, o! No. A panienka dostaje numer! Niesamowity manewr! Ha, ha, ha! Ziom, ziom! To się może skończyć procesem z paparazzi, łowczynią autografów, a już na pewno z bramkarzem! Z drugiej strony, dałeś fance swój numer!
No i co? Wielkie halo!
O, ktoś nie jest w nastroju! Jak prawdziwa gwiazda! Dalej!
A, ojej! A! A! O! A! O! O, rany!
Dalej!
Rock and roll! Nie, e, rock and roll! Nie, rock and roll! Tak! Złapałem.
Śmiało, Doris!
Nadeszła teraz chwila, na którą wszyscy czekaliście. Materiały z sesji zdjęciowej. Zobaczmy najlepsze ujęcia. Gotowi? Unik Courtney, cios Duncana, upadek Owena. No cóż, poślizg Beth. Harold? Jeśli nie jest to wołanie o pomoc, to nie wiem co. Pozowanie Lindsay? No to wyłoniliśmy zwycięzcę. Lindsay!
To chyba jakieś nieporozumienie. Ja byłam najlepsza w unikaniu paparazzi.
A kto powiedział, że miałaś za zadanie ich unikać? Paparazzi zapewniają rozgłos i Lindsay ich wykorzystała. Doskonale! Lindsay z przewagą przechodzi do następnej części wyzwania, w której będziecie walczyć o nietykalność.
To koszmar, koszmar, koszmar! Przegrałam. Skoro wygrała Lindsyotka, muszę oddać się transcendentalnej medytacji, żeby się pozbierać.
Czas na finał! Jedyne w swoim rodzaju wyzwanie. Demolka pokoju hotelowego! Wy macie na to trzydzieści sekund. A Lindsay dostaje dodatkowe dziesięć za wygraną w pierwszej części wyzwania. I... akcja!
Trzy, cztery, pięć, pięć centów! Jeszcze tylko pięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i spłacę piwnicę z serami. I będę mógł wymigać się od tej parszywej roboty. Zdradzanie przyjaciół jest bolesne. Sześć! Sześć centów! A, i masło orzechowe! O kurczę, szczęście mi dzisiaj dopisuje! A, pobawię się z tobą!
To było takie przerażające! Całe życie przemknęło mi przed oczami! Przypominało wielki tyłek Owena!
A, nic tak na mnie nie działa jak dziewczyna z nieokiełznanym temperamentem. Mm, mm, mm.
Mój mistrz medytacji byłby ze mnie bardzo dumny.
Stop! Lindsay, wykorzystaj dodatkowe dziesięć sekund. Ruszaj! Jesteś w trudnej sytuacji. Dzięki, Courtney. Nie ma już niczego, co można zniszczyć. Ogłaszam, że Courtney zdobyła nietykalność.
Tak!
Teraz musicie zdecydować, kogo wywalicie z kapeli.
Bardzo się cieszę, że wróciłeś, Owen.
Psst, chłopaki, chodźcie tu!
Cześć wam! Co jest?
Zastanawiałyśmy się, kogo wyeliminować. Nie możemy pozbyć się Courtney. Wywalmy Duncana.
Wyautować Duncana?
Halo? Widziałeś, jaki był dzisiaj gburowaty? Poza tym Courtney się nie przyzna, ale wściekłaby się, gdybyśmy go wykopali.
Mnie nie musisz przekonywać.
Sam nie wiem. Wolałbym zagłosować na Courtney.
Ale ona zdobyła nietykalność.
Wiem, zmarnowałbym swój głos, ale to przez nią wyleciałem z programu. No i nie była dzisiaj zbyt sympatyczna.
Całkowicie się z tobą zgadzam, Owen.
No dobra, wiem, że powinienem trochę bardziej namieszać, ale dopiero przyjechałem. Nie zdążyłem nawet włożyć bielizny do szuflady. Patrzcie! Ha! Uuu, kiedy ja je ostatnio prałem?
Nadeszła wiekopomna chwila! Z waszej szóstki jednego ubędzie i nie będzie to Courtney. No dobra, pozłacany Chris wędruje do Courtney i Beth. Do Harolda i Owena. Został jeszcze jeden. Ostatni pozłacany Chris wędruje do Duncana. Lindsay powie dziś papa.
Ale Lindsay, Harold i ja wykluczyliśmy Duncana.
Pozwól, że ujmę to tak. Doszło do pewnego precedensu. Zawodniczka przypadkowo wyeliminowała samą siebie. Popatrz, kamera nie kłamie. W przeciwieństwie do mnie. Lindsay, wstań i grzecznie powiedz sayonara. To znaczy żegnajcie.
To przeze mnie! Zdekoncentrowałam cię! Straciłaś szansę na zdobycie miliona!
Nie martw się, przyjaźń jest ważniejsza od pieniędzy.
Lindsay, to najmądrzejsze słowa, jakie padły w całym drugim sezonie!
Poważnie?
Oczywiście!
Cześć! I nie smućcie się! Słowo cześć nie jest złe, no bo używa się go też na powitanie.
Plan totalnej porażki opuściła najseksowniejsza zawodniczka. Spotkamy się za tydzień. Koniecznie sprawdźcie, co wydarzy się na planie totalnej porażki!